Zajmę wam tylko chwileczkę, ale czy wiecie, że na 300 subów lecimy z Five Nights at Freddy's Help Wanted? Tylko nie od razu jak wbijecie, że o, wbiliście w tym momencie tego FNAFa, to znaczy te 300 subów, to od razu lecimy z tym FNAFem, nie? Nie, nie, nie. Ja muszę najpierw wtedy nazbierać na VR-a, bo Help Wanted jest na VR-a, z tego co słyszałem i widziałem, więc musicie bić 300 subów. No, nie wiem, czy to jest trudne zadanie, czy nie, ale musicie to, no jeżeli chcecie zobaczyć po prostu Help Wanted, to po prostu musicie wbić, więc łapka w górę, sub oczywiście z dzwonkiem i co? Komentarz na zasięgu i zapraszam do dalszego oglądania. Siema. Hej, cześć, siemanko, z tej strony ewk6 Ewek i dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z FNAFa. Jestem naładowany energią i wkurzony, że nie mogę tego przejść i wkurzony, bo jestem chory. No. Módlcie się, żebyśmy przeszli. Oglądajcie do końca, bo może przeszliśmy. To może przejdę tą noc, może, może, Nie, co ja odwalam w ogóle? Nieważne, ale będzie, tak jak zawsze. Łapka w górę, subskrypcja na moim kanale oraz z dzwoneczkiem. Tak samo komentarz dla zasięgu, Discord i wbijajcie na wszystko, co jest w opisie. Znaczy głównie na Discorda wbijajcie, nie? Na Instagrama też możecie, jak chcecie, ale to tam nie musicie, ale możecie, ale na Discorda musicie, musicie na Discorda i nie wiem, się rozgadałem, mogę się dziś, od razu ostrzegam, możecie ściszyć ten odcinek, nie tak, że do zera, tylko tak, no tak cicho, żeby było, nie, bo mogę krzyczeć, nie, bo się wkurzę, nie, bo no od tygodnia jestem, kurde, nerwowy, bo jestem chory też i nie mogę tego przejść. Dobra, lecimy, continue, night 5. Jakbym kliknął new game, to mi się chyba nie wiem. Co? Come on, nie wiem, co ja mówię. Dobra, lecimy z tym FNAFem. Dzisiaj nam się to uda. <clears throat> Od razu będzie na tego mutekale. Czyli tak zwane M jak mute, zamknij dupę. Dokładnie. A, widzę, że wszyscy poszli sobie. Praktycznie wszyscy. Pyk. Pyk. Pyk, fake kroki.
Kurwa, nienawidzę, jak lodówka mi trzeszczy, bo ja to słyszę. Słyszałem, tak mi trzeszczała. Czemu ta Chica nie może być w kuchni? Dobra, słyszę, że ktoś jest obok. Teraz może być w drzwiach. Nie jest. Come on, nienawidzę tych fake kroków, tak serio. I nigdy nie wiem, kiedy oni mogą wejść. Albo ewentualnie, kiedy oni już są. Przy drzwiach. O! Chica z kuchni, Cox. To lecę na Freda, do Foxa. Kurde, zgaśmy to światło. Tak myślałem, że on tutaj będzie, dlatego nie wchodziłem na kamerę, nie? Ja już tak coś przeczytałem. Dobra. Co może jeszcze dla zabawy Chica przyjdzie? Szybki Fred. Tak samo Foxiarz. Nie. Wyłącz światło, Chiki nie ma. Nie, dobra. Tutaj może być blisko. Dobra. Fred się przeniósł. Dobra, nie ma nikogo. Come on, come on, come on. Dobra, i jest Chica tutaj. No to Bonnie jest tam. Nie, Chica nadal jest dobra. Dla bezpieczeństwa, nie?
To mi się podoba, Foksiasty. Że ty nie przychodzisz, nie? Dobra, lecę na Freda. Mhm, dobra. Git. Z tym sobie poczekam. Kurde, tu ktoś będzie. Kurde. Znowu Fred się teleportnął. Dobra, teraz ktoś tutaj będzie. Nie. Dobra, to... O, cześć, Chica. Dobra, to już jest Bonnie. Dobra. Come on, come on. O Jezu, jakie szczęście! Przecież ten chłop by mnie zabił. Boże. Przecież Bonnie by mnie zabił, gdybym nie wyszedł szybciej. Dobra, jednak mi się to nie wydaje. Mi się wydawało, że on musi skończyć tą piosenkę, bo inaczej nie może wyjść dalej. Jezu, jest piąta! Dajcie mi, kurde, przeżyć! Bo nic sobie ode mnie. Ja cię lubię, ale zostaw mnie. W spokoju. Nie! Kurde! No i będzie pik, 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 Teraz, no ja. Wszystko.
No przecież mi by się to udało, gdyby nie ten no.
Zapraszam Cię bardzo serdecznie na serwer Discord. Mój Diabeł Kijewka. Masz link w opisie, mam nadzieję, że spodoba Ci się na moim serwerze. I no co? Mamy tutaj czat. Są kanały głosowe do gier, maksy. Ogólnie wszystko. Tutaj mamy informacyjne, nie? I co? Tutaj dostajecie powiadomienia o moich filmach, moich streamach, jeszcze RoTczaka, tak samo jak i Komando. Więc mam nadzieję, że spodoba wam się serwer i wbijecie na niego. Pamiętajcie, link w opisie. Zapraszam.
Jakby mi teraz Foxiarz wyskoczył, mi się wkurzył, serio. Tak mocno. No ile ty tu będziesz stał, ty pajacu jeden! Jezus, no chłop nie prześladuje, no i... No nareszcie se poszedł. Zabrał mi 20% i <sighs> Dobra, nie no, ja się muszę uspokoić, ja się muszę uspokoić. Ja się mocno muszę uspokoić. Szybkie sprawdzanie, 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 nie ma. Jest, światło! Bo ten cwel tu przyszedł. Co, może znowu mi zabierzesz ty... Kurwa, dobra, wypiję. Kurwa, no nie dowiem się, zamykam te drzwi. Dobra.
Dobra, śmieć ten nie wybieg. Nie no, kurwa, są żarty jakieś. Nie no, to są żarty. Oczywiście Foxy'ego nie mogę sprawdzić. Bo jeszcze bym przeżył. Nie no. To jest kurwa dramat. Zjebany dramat. Dobra, Foxiarza kurwa nie ma. Dobra, to była Chica. Nie ma Bonnie. Nie. Dobra, mam już
It's the dream.
Nie. Może w następnym odcinku się uda, więc nie wiem. Zostawcie łapkę w górę i suba na kanale z dzwoneczkiem. Tak samo komentarz. Siema.